Witam ponownie. Dalej ciągniemy temat Mercedesa klasy A W168 1.7 silnik CDI. Będziemy teraz zmieniać pompę sprzęgła. I teraz co trzeba zrobić? Ostatnio pokazywałem Wam, jak odpowietrzyć cały układ. Wszystko było dobrze, no ale niestety no, nie jest tak, jak powinno być, ponieważ dalej jest problem. Pedał wpada, raz jest dobrze, raz jest źle. Temat znany, opisywany na forum. No i co tu jest przyczyną? No zapowietrza się. Dlaczego się zapowietrza? Dlatego, że albo jest walnięta pompa, albo są jakieś nieszczelności. Ja tutaj trochę tego wszystkiego to już tu zweryfikowałem. No i jest pocenie, które występuje tutaj. Ja już to zdjąłem, zaraz Wam wszystko pokażę, o co chodzi. Tu było takie pocenie i przy pompie od strony wewnątrz, czyli tutaj w środku samochodu, również było takie delikatne pocenie, co oczywiście ma wpływ na zapowietrzanie się całego tego układu. Ja postanowiłem kupić nową pompę. 150 zł, no bo to wydaje mi się, że jest pompa, gdzieś ta pompa tutaj jest, zaraz Wam pokażę. O, tutaj jest. To jest ta nowa pompa. Tu już pozwoliłem sobie przewód założyć, taki inny. Dlaczego taki inny? Ano dlatego, że ten przewód jest przede wszystkim zbrojony, przezroczysty, będę widział wszystko, co jest. Zrobiony na obejmie, także tak założony przewód na nową pompę, mam pewność, że na 100% tutaj nic się nie będzie zapowietrzało. Natomiast ten fabryczny, chyba to jest fabryczny, nie wiem, może ktoś to coś tu robił, nie wiem. Ja go tu zdjąłem i teraz zwróćcie uwagę, on po prostu się zakłada w ten sposób, o, wchodzi na tą taką czarną jakby gumkę, no i to tam się jakoś to wszystko ma się trzymać. No, ja wiem, czy to takie dobre jest. No nie wydaje mi się, dlatego że mówię, tutaj występowało pocenie. I tam na pompie jest też w podobny sposób założone. Już teraz tam nieważne jak jest założone, bo tego przewodu to na pewno nie będzie, tylko będzie taki, jak przed chwilą Wam pokazałem. I będzie tu na obejmę i tam przy pompie na obejmę i wtedy 100% jest pewności, że pocić się nic nie będzie. No i teraz tak, co trzeba zrobić, żeby tą pompę wymienić? Ja tu sobie już odłączyłem ten przewód. Polega to na tym, że po prostu trzeba pociągnąć i wychodzi. I przy pompie tutaj, może wezmę latarkę, to pokażę dokładniej, o co chodzi. Trzeba odłączyć od pompy przewód, który idzie od pompy do wysprzęglika. Jak widzicie, tutaj ten przewód już został odłączony. On tu sobie tam wisi, to ten pośrodku przewodzik jest. O, teraz będzie go dobrze widać. O.
To jest ten przewodzik po środku. Jak go odłączyć? Pokażę Wam na tej nowej pompie, bo tutaj jest kiepsko pokazać. Słuchajcie, załóżmy, że tu jest ta pompa jest tak, o. I tu jest ten przewód na środku. O tutaj, tu jest to włożony. Bierzemy śrubokręt, tu jest taka zawleczka, o, w tym miejscu, podhaczamy i tą zawleczkę w lewo, wyciągamy ją. Takim śmiałym ruchem. Oczywiście trzeba sobie tam poprawić, pomóc drugą ręką, żeby ta zawleczka gdzieś tam nie spierdzieliła. Jak tą zawleczkę sobie wyciągniecie, tak jak mówię, tu śrubokrętem płaskim i wyciągamy. Pompa jest tak wsadzona w samochodzie, czyli tu po lewej stronie. Zawleczkę wyciągacie, odkładacie gdzieś na bok, pociągacie za przewód, który jest tutaj wsadzony, za ten metalowy i już jest przewód wyjęty. To jest ta zawleczka od starej pompy, wyjąłem ją. O, tak ona wygląda. No i co dalej? No i dalej trzeba iść teraz, żeby pompę wyjąć, trzeba iść do środka samochodu. Szukam latarki mojej, o jest. I zaraz Wam pokażę, co dalej. Robota prosta, nie ma żadnej filozofii. Siedzenie odsuwamy. Tutaj jest śrubka. O, tą śrubkę trzeba wykręcić, bo ona trzyma pompę do pedału. I tu macie takie dwie śrubki. Jedna jest tutaj, o tu na górze, widać, palcem pokazuję. Druga jest o tutaj schowana. O, widać ją teraz elegancko. Po prawej stronie dwie śrubki są. I te dwie śrubki trzeba odkręcić. I no trzy, bo tu jest jeszcze ta przy pedale sprzęgła. Tą śrubkę trzeba odkręcić. Zaraz Wam pokażę na nowej pompie, o co tu chodzi z tymi śrubkami. Teraz przechodzę do nowej pompy. Taki trochę kiepski dostęp jest. No ale jest. Ta śrubka, co Wam mówiłem, że jest przy pedale, no wchodzi w to. Tutaj jest, to jest nowa pompa. Wchodzi w to, w tą dziurkę, w ten otwór i tym samym jest przykręcona do pedału sprzęgła. Chciałem tutaj coś pokazać, jak się uda. O, no i to sobie tak chodzi, widzicie? O, natomiast te śruby po bokach, ta pompa ma być tak, o, to są te tutaj. Jedna i tu na górze druga. Jak te śrubki odkręcicie, to pompa Wam wychodzi w tą stronę, czyli w tę stronę od komory silnika ją wyjmujecie. No i potem jak to wszystko odkręcicie, to tą pompę trzeba w ten sam sposób założyć. Jak macie nową pompę, To polecam właśnie zastosowanie takiego przewodu. Tak jak mówiłem, już nie będę powtarzał, wtedy macie stuprocentową pewność, że wam nic wam nie będzie się tu zapowietrzało, bo być może właśnie to jest przyczyną, być może niepotrzebnie wymieniam tę pompę, ale już chcę mieć święty spokój, wymienię i wtedy będę miał pewność na 100%, no bo to tam 150 zł może i nie mało, to jest pompa Textar, tam 160 chyba dałem z przesyłką, nieważne, ale będę miał już pewność stuprocentową, no bo to nic innego być nie może. Także składanie tego wszystkiego polega na odwrotnej kolejności, czyli wkładamy to, przykręcamy te dwie śrubki. Tutaj jak chcecie założyć ten przewód, ten główny, no to trzeba najpierw tą zawleczkę wyjąć, ten przewód tam wcisnąć, oczywiście przed tym sobie tam wyczyścić, to tam popsikać czymś, jakimś preparatem czyszczącym na ten przewód, żeby tam nie było syfu, włożyć ten przewód w ten otwór, no i na końcu zawleczkę włożyć, przycisnąć palcem, żeby tam skoczyła i po robocie, i potem odpowietrzyć układ. Ja to teraz wszystko zrobię i jeszcze wam potem powiem parę słów takich co i jak do tego wszystkiego. Idę odkręcać starą pompę teraz. No i dalsza część naprawy. Wyciągacie pompę, ja sobie ją tutaj wyciągnąłem od strony komory silnika. No i powiem wam, zaraz wam coś powiem, ale chcę wam coś pokazać jeszcze. Tu musicie sobie przewód odłączyć od serwa, kabel, bo inaczej będziecie, po prostu będzie łatwiej wyjąć. I jestem tutaj, co zauważyłem? Zauważyłem to, że na tej pompie jest napisane A140. Oczywiście pompa jest wszystko ok od tego samochodu, ale co mi to daje do myślenia? Daje mi to do myślenia, że ktoś tu kiedyś tę pompę wymieniał i założył ją używaną. A dlaczego? No bo jak ktoś ma używane części, to właśnie tak sobie oznacza A140, żeby było wiadomo, od czego to jest. No bo na pewno nowa ta pompa nie jest, bo jakby była ta pompa nowa, no to w serwisie czy w ogóle w jakimś sklepie, co sprzedaje części nowe, to nie ma takiego oznaczenia. Tak jak ja kupiłem pompę Textar, no to już wam tam pokazywałem, nie będę pokazywał jeszcze raz, nie ma czegoś takiego, tylko jest pudełko i tak dalej. I to samo tutaj, zobaczcie, z tym wężem. On tu się nie pocił, ale się pocił tutaj, przy zbiorniczku. Także teraz sobie trzeba tylko mniej więcej wymierzyć, jaka jest długość tego przewodu. I ten przewód, co wam pokazywałem na tej pompie, co założyłem, ten plastikowy, po prostu uciąć i tam może nawet trochę dłuższy sobie zostawcie i go zamontować na tej pompie. Także chyba, kurczę, będzie dobrze, bo ta pompa, no zobaczymy, ja dam znać, czy będzie dobrze. Dobra, pompa idzie na razie w odstawkę, gdzieś się tu położy. Jeszcze wam chciałem coś pokazać tutaj, żebyście nie byli zdziwieni. Latarkę wezmę. Trochę chodzenie jest wokół tego samochodu, ale Chcę to pokazać, żeby było jak najlepiej. Tutaj jak odkręcałem ten cały pedał, widać jak to jest wyjęte, taka sprężynka mi wyleciała. No to tam się nie stresujcie, bo ta sprężynka to jak przed wyjęciem tego to sobie popatrzcie. Jeszcze momencik. O, ta sprężynka tu na to wchodzi. O, tu jest taki coś na to i na to. O, tu jest taki bolec. O, widać. To przed wyjęciem tego sobie to zobaczycie. O tak to ma być. I tu pomiędzy tym, na tym, dokładnie na tym, o, co wypadło, ma być ta sprężynka. Także zobaczycie, o co chodzi, to bardzo proste jest. Także przed odkręceniem tego wszystkiego to musicie to zobaczyć. Po prostu jak ten pedał pójdzie do góry, no to wam wypadnie ta sprężynka, bo ona ma za zadanie rolę taką, żeby ten pedał sobie tam do góry odbijał. No i teraz będę to wszystko montował, nową pompę. Także oczywiście coś tam jeszcze za chwilę powiem mądrego albo nie mądrego. Wydaje mi się, że raczej mądrego. No, biorę się do roboty. Także za chwilę coś tam jeszcze dodam. Pompę już nową założyłem. Tutaj wszystko jest elegancko założone. Jeszcze muszę tylko przewody podpiąć, to znaczy ten przewód główny do wysprzęglika. I teraz chciałem Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, na tą sprężynkę, o której mówiłem, o tu na nią świecę. Jak będziecie zakładać pompę, to zanim przykręcicie tutaj tą śrubkę, o, na górze, czyli od siłownika pompy, to musicie założyć sobie tą sprężynkę. Bo jak przykręcicie na górze śrubkę, a nie założycie sprężynki, to potem już się nie założycie. Czyli najpierw zakładacie sobie sprężynkę, musicie tu uważać, żeby ładnie wszystko weszło, tak jak było. O, jak założycie sprężynkę, to potem sobie założycie siłownik i śrubkę tutaj tą na górze dokręcicie. Tej śrubki nie powinno się bardzo mocno dokręcać. Jak już poczujecie opór, to nawet trzeba o pół obrotu wykręcić ją. Dlaczego? Dlatego, że jak ją przykręcicie mocno, to nie będzie wam ten pedał działał, bo to zablokuje. A najlepiej sobie, żeby było wszystko ok, żeby ona się w przyszłości wam nie odkręciła, to posmarować sobie gwint tej śrubki takim klejem do gwintów. Są takie kleje. I takim klejem specjalnym do gwintów posmarować, przykręcić, jak poczujecie opór, to z pół obrotu poluzować. I ten klej sobie wtedy tam zaschnie po jakimś tam godzince czy dwóch i wtedy już wam się to nie odkręci, nie poluzuje. Także to jeszcze taka ważna sprawa. Jak widzicie, wszystko chodzi elegancko, znaczy no jeszcze nie chodzi elegancko, bo nie ma płynu, jeszcze trzeba odpowietrzyć. I teraz jeszcze pokażę tutaj, jak to wygląda. Tutaj dałem, tak jak mówiłem, ten przewód, taki przezroczysty, tu jest obejma. Tam na dole też jest, to już było wcześniej zrobione.
O, tam widać. I ten przewód daje mi gwarancję, że na pewno, na 100% tu się nic nie będzie sączyło. Jak widzicie, mało tego, że jest przezroczysty, to akurat tam nieważne, czy jest przezroczysty, czy nie, ale jest zbrojony, jest bardzo mocny i tutaj na pewno nic się nie stanie. Tutaj jak poczujecie już opór, przykręcałem śrubkę, czyli obejmę, to jak już opór, to już sobie dajcie spokój, bo to, żeby tu wam to nie pękło. Tu już wszystko zrobione super, tak jak powinno być. Jeszcze tylko przewód wepnę, bo jak widać przewód nie jest spięty, czyli go tam trzeba włożyć i potem założyć tą taką zawleczkę, zaślepkę. Tam mi kapie z tej pompy, bo przed tym jeszcze też chciałem wam coś podpowiedzieć. Jak już będziecie wkładać tą pompę, to sobie nalejcie do tego przewodu płynu i tak poruszajcie trochę, żeby tam płyn wam doszedł do pompy, żeby zaczął wylatywać właśnie tak jak tu wylatuje. I w ten sposób po prostu zaoszczędzicie sobie czasu przy odpowietrzaniu, bo już tam będzie płyn, będzie mniej roboty przy odpowietrzaniu. Także tak to sobie zróbcie. Ja to zaraz to wszystko wepnę, jeszcze raz pokażę, czy jest wszystko ok i będę odpowietrzał. Autko zostało już skręcone. Jeszcze chciałem wam powiedzieć takich tutaj parę spraw. Żeby się w ogóle do tego wszystkiego dostać, trzeba zdjąć ten zbiorniczek. Tak to się bierze. Do góry pociągamy, ja teraz już nie będę zdejmował, bo jedną ręką i to nam wychodzi. Potem zapinamy w ten sam sposób, wkładamy jak było, zapinamy i jest elegancko. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć na temat pompy, bo tamten przewód, który pokazywałem, jak się wkłada do pompy, czyli ten, co idzie do sprzęglika, to trochę innym sposobem to zrobicie. Zaraz wam pokażę jaki, ponieważ ten sposób, który wam pokazałem, jest jeszcze ciężko to włożyć, ponieważ tutaj no, nie ma jak ręki wsadzić i tą zapinkę jest ciężko włożyć. Ja zaraz pójdę do domu, bo tam już mam pompę, wszystko zaniosłem, to wam pokażę. Ogólnie wszystko jest ok, ja już jeździłem tym samochodem 2 dni, także wszystko jest sprawnie, sprzęgło bierze perfekcyjnie, pedał jest perfekcyjnie, jak widzicie w samej górze jest pedał. Tu jeszcze resztki WD-40 są, bo ja to wszystko przesmarowałem, także wszystko jest, nic nie jest zapadnięte. Teraz jest samochód po nocy stoi, zobaczcie jak jest pedał. Jeszcze sprawdzimy płyn, jak jest płyn. Wszystko jest elegancko, tak powinno być. Można jeszcze sobie dolać do równego, ale może nie, bo wyleci. Dobra, może być i tak. Przecież tutaj jeszcze to przecież nie wylatuje. Także jest wszystko ok. Zaraz wam pokażę jeszcze, o co chodzi z tą pompą, jak tam, co najpierw trzeba zrobić, żeby było wygodniej. I to by było na tyle. Wszystko jest elegancko, samochód działa, sprzęgło chodzi perfekcyjnie. Za chwilę pokażę z tą pompą co i jak.
No i tu jeszcze o tym przewodzie. Ja Wam tłumaczyłem tak, że najpierw wkładacie tutaj przewód, czyli ten, co idzie od wysprzęglika, później dopiero zapinacie zawleczkę, tę zawleczkę, co tu jest. Ale nie, tak nie róbcie, dlatego że tam nie ma miejsca, tam nie ma jak się zaprzeć, żeby ręką tę zawleczkę wcisnąć. Dlatego lepszym sposobem jest i bardzo prostym zrobić tak. Najpierw założyć tą zawleczkę, tak jak tutaj jest. Zawleczka jest założona już. I ten przewód tutaj włożyć i go tam po prostu wcisnąć. Z tym, że też będzie ręką ciężko wcisnąć, to za ten przewód wkładacie sobie na przykład trzonek od młotka i po prostu ten przewód trzonkiem od młotka popychacie. Trzonkiem od jakiegoś niedużego młotka, to jest taką dźwignię tam robicie i wpychacie ten przewód. On wtedy super ekstra tutaj wskakuje pomiędzy tę zawleczkę a pompę. No i to już jest wszystko. Także myślę, że trochę pomogłem. Tak jak mówię, że jeździłem już 2 dni samochodem, jest wszystko super, elegancko, sprzęgło bierze w połowie, jest nareszcie tak, jak powinno być. Także co tu było winne? Co tu było, jaka tu była wina? No na pewno była pompa walnięta, no i też w niedużym stopniu, ale też miało wpływ ten przewód, o, który tu widzicie, nie, on sobie o, luźno lata, także to też to tak nie powinno być. Także jak sobie zrobicie na obejmy, tak jak Wam pokazałem, to na pewno będzie dobrze. No i to tyle co na temat wymiany pompy. Trzymajcie się, do następnego.